Krystian, czy twoim zdaniem Polska jest gotowa na taki program jak Drag Me Out?
E, Ja powiem szczerze, że powinna być gotowa, może w ten sposób. I bardzo się cieszę, że taki format został właśnie w, w tym momencie wcielony do polskiej telewizji.
Dużo się w ogóle ostatnio dzieje i w polskiej telewizji, i w twoim życiu. Co prawda preselekcje zakładam, że nie poszły do końca po twojej e, myśli. To nie ty będziesz nas e, reprezentował na Eurowizji, ale jak w ogóle podoba ci się kandydatka?
E, Ja uważam, że Luna da na pewno z siebie wszystko. E, Kibicuję jej, bo dużo teraz ją czeka. Tak naprawdę ta fala hejtu ją tak naprawdę można powiedzieć, że w pewien sposób może przetłoczyć. Ale trzymam za nią kciuki e, i nie ukrywam, że łatwiej jest osobom, które mają większe wytwórnie, e, bo ja w pewien sposób muszę sobie sam radzić. E, I jakoś jest to ustawione, ale jak wyszło, tak wyszło. Trzymam za nią kciuki po prostu.
Ale dlaczego jest łatwiej? Finansowo? Czy jakoś tak bardziej wspierają te e, większe wytwórnie, lepsza reklama?
Lepsza reklama, zdecydowanie faktycznie, no rok temu też tak było, e, że faktycznie te wytwórnie gdzieś tam też wspierają finansowo i bardziej reklamują osoby, które są wystawiane na, na Eurowizję.
A z jakim w ogóle ty feedbackiem spotkałeś się po e, preselekcjach? E, Jak w ogóle zmieniło się twoje życie?
E, bardzo. E, Nie ukrywam, że sporo koncertów się pobukowało i ludzie mogli poznać mnie tak naprawdę przy Rebelu. I teraz rozpoczynam nową, nową karierę i teraz na pewno nie zatrzymuję się e, i chciałbym rozwijać się w karierze e, muzycznej jak, jak, naj, jak najlepiej i niedługo nowe utwory.
A łączysz to jakoś ze starymi zobowiązaniami?
E, Czy łączę? E, Chciałbym to łączyć, e, ale nie ukrywam, że gra, grając w teatrze Buffo byłoby to trudne i niestety zostałem zwolniony. Em, Nie rozumiem tej decyzji, ale muszę ją e, jakby zaakceptować. To nie ukrywam, że to jest moje drugie tak naprawdę wyrzucenie z teatru, bo po pierwsze było, pierwsze było po Top Model, bo w tym teatrze trzeba sobie zdać sprawę, że poza tym e, nie można nic robić, a ja bym chciał rozwijać siebie dalej. E, W tym teatrze nie jest mi to dane, dyrektor nie jest przychylny do tego, ale muszę to zrozumieć i zaakceptować. Pójdę śladami Dody, bo Doda też w ten sposób, e, można powiedzieć, wyleciała z tego teatru i osiągnęła naprawdę dużo, więc pokażę, że naprawdę potrafię i nie, i nie zaprzepaszczę tej, e, zaprzepaszczę tej s-, szansy.
Okej, rozumiem. Czyli to nie było tak, że na przykład e, próbowałeś e, porozmawiać, żeby jednak godzić kilka swoich dróg zawodowych?
To Tam nie ma miejsca na rozmowy tak naprawdę. Tutaj ciężko. Ja próbowałem, szczerze mówiąc, po pierwszym wyrzuceniu e, myślałem, że już nie będzie szansy na powrót i w pewien sposób musiałem się o to starać. Przychodzić do teatru raz, drugi, trzeci. Nie było to łatwe dla mnie i uk- e, ta praca w tym teatrze jest naprawdę tru- ciężka pod względem też psychi- psychicznym, ale naprawdę dużo mi dała, więc jestem wdzięczny dyrektorowi za, za ten okres pracy, ale nie było łatwo i e, dużo osób, które w- opuściły ten teatr, mogą się ze mną zgodzić. Ale mało osób o tym mówi otwarcie.